Witam Was serdecznie. A oto kolejny odcinek z naszej serii w Titan Quest, tym razem Atlantis. Słuchajcie, tak jak mówiłem, niedawno w maju ukazał się kolejny dodatek, dlatego był to jakiś taki impuls, żeby wrócić do tej serii. Ukończyliśmy sobie serię podstawową, czyli Titan Quest Immortal Throne, ten pierwszy dodatek z podstawką. Będziemy teraz, to były podstawa, to były te trzy akty pierwsze. Czwarty akt to był Immortal Throne. Piąty akt to jest Ragnarok i szósty akt to będzie Atlantyda. Dobrze. To tyle tytułem wprowadzenia, a my idziemy dalej, ruszamy, tutaj będziemy wychodzili. Naszym głównym questem jest, mamy się udać do Kencherai i znaleźć statek. Tak więc się udamy do Kencherai i tam odnajdziemy statek. Co więcej, dostaliśmy też questa pobocznego z Ciron. Mamy ubić Cirona jakiegoś droga do Kencherai. Naprawdę będziemy walczyli z ludźmi już? No to już nie jest tak fajnie, że walczymy z ludźmi. No trochę to tak psuje nam. No ale dobra, no pewnie brakło już postaci z legend, więc będziemy walczyli teraz z ludźmi. Coś nowego w tym Ragnaroku jest, że w końcu będziemy walczyli przeciwko ludziom. Ludzie przeciwko ludziom, no tak, niezbyt fajnie, bo jednak Titan Quest to Titan Quest. No dobrze, ale ci ludzie są dosyć wytrzymali, to trzeba na to zwrócić też uwagę, że ludzie są dosyć tutaj wytrzymali, więc cirońska zbroja. Ciekawe, kto tu cię...
Ułożył. Czekajcie. Idziemy dalej, zobaczmy, co tu się dzieje. Sterta kości. Sterta kości, tym razem ze sterty kości tylko złoto. Dobra. Idziemy dalej. Słyszałeś coś, tak? Sciroński hełm. Tutaj ta droga się jakoś tak pętli. Tutaj się poprzewracali. Tutaj możemy, o. Skrzynia wysokiej jakości. Jak na razie tych ludzików to tak słabo. Dobra, tamtego też. Herszt szajki. Herszt szajki, dobra, idziemy dalej. Tu jest jeszcze sterta kości. Kapłan Hadesa, tak? Dobra, podziało się. Teraz tego. Dosyć ostrawo się tutaj dzieje. Ale nie ma problemu. Dobra, tu jest jakiś fontanna reinkarnacji i ktoś tu coś będzie mówił. Grrr. A ty co będziesz mówił? O muzo, śpiewam dziś o tragedii Pyrama i Tyzbe. Kochankami byli z odległego Babilonu, wiodąc życie oddzielnie tylko... Przepraszam. Wiodąc życie oddzieleni tylko murem. Nie mogli się widywać przez właśnie, co rodziny ich skłóciła. Łączyło ich jednak silne uczucie. Więc szeptali do siebie przez szczeliny w murze podczas sekretnych nocnych spotkań pod drzewem morza. Spotkał ich jednak okrutny los. Pewnej straszliwej nocy, kiedy Tyzbe czekała przed potwornym lewem odstraszył. Pyram odnalazł jedynie zagubiony przez nią szal.
Dobra, nie będę tego czytał, że nie wiem, co to w ogóle było. Nie skupiłem się na tym. Tu nie przejdziemy. Czyli musimy przejść jakoś inaczej. Tam most znowu był popsuty. Co to jest? Jak wy się nazywacie? Wiedźma. Dobra. Wiedźmy się nazywają, dobrze. Syrena, okej. Sterta kości. Myślałem, że to będziemy atakować. To sobie po prostu lata. Dobra, chodźcie tutaj do mnie, smarki. To jest ogarnięty temat. Sterta kości znowu. Dobra. I w tej stercie kości nic. Idziemy więc dalej, zobaczmy, co tu się będzie działo. Tu są takie. Dobra, tu są wiedźmy. Wow. Pokrzyczały te wiedźmy. Nie za dobrze. Okej. Dobra. Idziemy dalej, słuchajcie. Weźmiemy sobie to. Tu jest przejście w górach. Więc to sobie chyba przejdziemy przez to. Tu jest przejście Król Szkodnik. To jest ten trop szczura. Okej. Dosyć fajne nam rzeczy wypadają. Wielki szczur. Dosyć ostro te szczury są takie zarażone, mi się wydaje, czymś. Proszę bardzo, wypijmy sobie to. I tak dalej. Wielkie szczury takie, no wyglądają jak takie radioaktywne, ale to chyba jeszcze nie ta epoka. Wyglądają jak takie naprawdę szczury takie wyrośnięte w kanałach, takie trochę podlane radioaktywnością.
Zobaczmy, co tu się z tym dzieje. Dobra. Niestety muszę też te żółte przedmioty podnosić. Dobrze, wpadł poziom. Wpadł poziom, słuchajcie. To jest tak, czy... Jak to tu będzie wyglądało? Czy może tego pana już przywołamy i tego pana przywołamy i jak to tu będzie wyglądać? 99, 264 to jest to samo. 660 zdrowia. No, to masz więcej zdrowia. To najpierw to zdrowie. Machniemy. I słuchajcie, trzeba tu przywołać jeszcze jednego dziada. Ty tutaj będziesz przyzwanie istoty z innego wymiaru. Będzie to już lepiej wyglądało. Tak uważam. <clears throat> Zaraz to przetestujemy tą istotę z innego wymiaru. No chodź, istota z innego wymiaru. Targaj ich. Agresywny. Ile ty trwasz, istoto? Istoto, trwasz... Długość życia 30 sekund. No to machamy. 30 sekund, dobrze wyglądasz. Dobra. Idziemy dalej w takim razie. Tam jest przejście nie za bardzo, ale to chyba tam jeszcze możemy wrócić. O, dzikie centaury. Czyli póki co nic nowego. Tutaj ten Korynt i ta droga do Kelsey jest taka, jaka była. Jedynie chyba te Scirony są. Taką nowością byli ci ludzie, tak? Tu jest chyba wejście do ludzi. Zobaczmy. Demony. Póki co nie.
To też są demony, taka pieczara demonów. Co ile to się ładuje? 360, czyli raz na 5, raz na 6 minut mogę to użyć. No raz na 5 minut, więc nie wiem, czy go tak mogę szkolić, ale będę go szkolił w takim razie. Dobra, krew demona wypadła. Bardzo fajnie. Kiedyś nam się przyda. I co, była taka jaskinia nie wnosząca nic do naszej przygody dzisiaj. Jakoś to dajemy radę zrobić. O, proszę bardzo. Złapał mnie i starszy, coś tam rzuciłeś fajnego? No nie ma. No ale te żółte rzeczy, tych żółtych rzeczy nie podnoszę, więc muszę każdorazowo naciskać Zetkę przy skrzyni, żebyśmy trochę zarabiali. Tak mi się wydaje. Dobra, idziemy na razie dalej. Ten Scilon by się przydał. Ten Scilon by się przydał. Upalcie się. Jeszcze raz przywołajmy naszego ziomka. Coś wyrzucił. O, widzicie? Toksyczny dorator. Mam wrażenie, że tu będzie Siron. Tutaj zaraz będziemy chyba się pojedynkować z takim niezbyt miłym typem. Dobra. 58. Skały sirokańskie i świeże mięso. Działaj troszkę żywiej, liczu.
Dobra, jakoś to poszło. To też jakoś poszło. Idziemy dalej. Jeszcze jedna tu jest? Nie, na szczęście harpia przesmyku jędza to nie jest nic, co nas mogłoby strasznie poranić. Tutaj mamy kolejną fontannę. Aha. Dobra, słyszałeś coś, tak? Dobra, na X. O, wyrzuciłeś takie coś. Myślałem, że to ja zrobiłem, a to jednak używacie tych speli co ja, więc trzeba to będzie brać poprawkę na to. Dobra, idziemy dalej, słuchajcie. Nie trafiłem w ciebie. Ale ciebie już tak. W ciebie. Boda Madej. Nie wiem, co ty krzyczysz. Poprzewracaliście się bardzo ładnie. Skrzynia. Zetkę. Ochronna kolia. Jakoś to jest źle sparowane. Mona Lade, Mona Lade. Chyba lemoniada na ladę. Takie coś mówią. Mona Lade, Mona Lade. No dobra. Laur ducha i izolowany klejnot. Muszę jakoś odrobić tą kasę, którą wydaliśmy na te. Tak sobie zróbmy. Zapauzujmy sobie i okej, nic fajnego nie wypadło z was, szkoda. I tutaj jest ten Sciron. Sciron. Chodź tutaj do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź, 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 chodź.
No, Scironie, załatwisz go, czy nie? Pół minuty minęło. Nasz robak się przewrócił. Ludzki to posiły, skrzynia. Co z tej skrzyni wypadło? Nic ciekawego, dobra. Coś tam się przewróciło. Zobaczmy, co tu się dzieje. Kryjówka bandytów. No, to już się robi tutaj fajnie. Biegnie za mną Sciron jakiś. No, atakuj, atakuj. Agresywny masz być. No, nie za dobrze to zrobiłem. Sciron, władca bandytów. Taki dosyć słabawy jesteś, co? Wow. Wow, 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 wow. No, trochę to... Czy ty jesteś agresywny? Ty w ogóle nie jesteś agresywny, ziomek. Jesteś strasznie pasywny, mógłbym powiedzieć. Dobra, tu już jest dwóch uciętych. Ja widzę, że tutaj te walki są takie, że mają skrypt, że po pewnym momencie ucieka. Zarówno ten wąż uciekał, jak i teraz ten Sciron ucieka. Dał chodu. ZK, zaawansowana kolia. Okej, posępne tako.
Bandyta herszt. Pozbierajmy sobie to. Pozbierajmy sobie to. Dobra. Dobrze, okej. Dobra, i walczmy teraz z nim. Gdzie ty jesteś, Cironie? No ten Ciron dosyć obrywa, ale chyba nie tak jak powinien. Trzeba będzie jeszcze chodu stąd zrobić. Chodu, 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 chodu. Chodu, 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 chodu. Chodu, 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 chodu. Dobra, ten jest opodatkowany. I nie dostałem żadnej tej nie dostałem za niego. Tirońska zbroja. Nie za wiele dostałem. Mam nadzieję, że gdzieś tu jest skrzynia. Nawet majestatyczna bym powiedział, więc zobaczmy, co tu wypadnie. Ciekawe, czy wszystko zbierzemy. No, za dużo to tu nie wypadło z tego. Nie mam farta w takim razie. Zobaczmy, co tam się będzie dalej działo. Tu wszystko jest ok zrobione. Tu też jest podniesione. Tu już dalej nie wejdziemy. Dobra. <clears throat> Czyli teraz tak, o. Hełm bandytów odwetu jeszcze sobie podniesiemy. Tu jeszcze coś na żółto było. Kasa się liczy, kasa potem będzie nam potrzebna, więc... O, proszę bardzo. Kopończa toksofinezji. Tu jeszcze jest kasa, skrzynia. Tutaj nic ciekawego. Laur przetrwania jednak no, nie mogę. Ten laur przetrwania jednak weźmiemy sobie, podniesiemy. Dobra, słuchajcie, jest tak, że tutaj jest nasza ta fontanna reinkarnacji i tutaj zaczniemy od następnego odcinka. A póki co, dzięki wielkie za uwagę, zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się, cześć!